Cześć! Chciałbym Wam dziś przedstawić żarówkę LEDową do samodzielnego montażu zamówioną na eBayu z Chin. Tak ona wygląda. Paczuszka przyszła po dwóch tygodniach od zamówienia. Myślę, że to dobry czas jak na zamówienie z Chin. Zamówiłem parę tych kitów do samodzielnego montażu, z obawy, że jakość elementów może być niezadowalająca i też tak się stało z jednym z kitów. Po złożeniu i wkręceniu żarówki świeciła się chwilę i coś trzasło i zgasło. Na szczęście zdarzyło mi się tak tylko z jednym egzemplarzem. Tu chciałbym Wam pokazać, z czego składa się taki kit żarówki. Mamy trzydzieści sześć diod L E D, oprawę, płytki drukowane i całą resztę elementów. Dwa kondensatory, jeden elektrolityczny, ceramiczny, diody do stworzenia mostka prostowniczego i przewody do połączenia tych elementów. Dokładny spis elementów zamieszczam na fotce. A wszystko zmontowane według schematu. A tak to wygląda po wlutowaniu wszystkich elementów. Tu mamy płytkę z naszym panelem LEDowym. Tu mamy mostek prostowniczy, kondensatory, rezystory i naszą oprawę. A tu żarówka w całości z podklejonym panelem z LEDami na wysokości około trzech milimetrów nad oprawą żarówki w celu zapewnienia chłodzenia. A tu nasza żaróweczka po złożeniu i wmontowaniu w oprawę i po załączeniu. Świeci całkiem nieźle. Dwie takie żarówki spokojnie są w stanie oświetlić, nie wiem, korytarz, takie miejsca, gdzie nie jest potrzebne, mówię, jak mocne światło. Na koniec e, chciałbym zamieścić również zdjęcie z wynikami pomiarów wykonanymi za pomocą multiprzetwornika. Jest tam pokazana moc, jaką pobierają nasze, nasza żarówka, e, moc bierna, czynna. Myślę, że warto też to zobaczyć. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Pozdrawiam.